Cześć, witaj. Dzisiaj kolejny romans z oddechem. Grzegorz Pawłowski. Temat, tem, tematami, o których będę mówił, zajmuję się od ponad dwudziestu pięciu lat. Dzisiaj na tapetę weźmiemy temat lęku. Temat, który się dzisiaj szczególnie mocno uruchamia, ale żyjemy z nim codziennie, to jest nasza podstawowa emocja. Za chwilkę o tym powiem. Też zajmiemy się w pierwszej części tematem dbania o swój stan, o równowagę, o byciu w tym czasie, w którym jesteśmy, w różnych czasach w szczególności, jak być w tym długodystansowcem. To nie chodzi o byciu teraz sprinterem w, w wyzwaniowym czasie, który mamy, ale o tym, jak zarządzać swoją energią, jak dbać o swój stan, jak, jak, jak ten zasób trzymać jak, na jak najwyższym poziomie. Czyli to będą dwie części. W trzeciej części powiem o narzędziu, o różnych strategiach i też oczywiście, tak jak w naszych, w naszych spotkaniach, dziesięć minut teorii, dziesięć minut praktyki. Zajmiemy się uwalnianiem lęku z ciała i też używaniem oddechu do rozpuszczania lęku, który jest pod każdą tak naprawdę trudną emocją. Także witam wszystkich, którzy dołączają. Więc tak, pamiętajmy, że to, czego teraz doświadczamy, w ten szok, który się pojawił, w którym w większości jesteśmy, który dużo ludzi jest trochę, jest bar-, trochę albo bardzo poza swoją równowagą, dużo ludzi doświadcza lęku, dużo ludzi angażuje się w pomoc, wspaniale. Bardzo ważne w tym jest, żeby dbać o swoją energię. Mamy takie dwa zasoby. Mamy to, kim jesteśmy, czym anuje, czym emanujemy, czyli taki aspekt bycia i aspekt tego, co robimy. Pytanie, co jest ważniejsze, to co robię, czy to, kim jestem, czym emanuję, w jakim jestem stanie. Jedno i drugie jest ważne, ale efektywne działanie bardzo często wynika z tego właśnie, w czym jestem, jaki jestem, jak dbam o swoją energię. Także zajmiemy się tym, jak tą energię podnosić, jak o nią dbać, też żebyśmy z czego mieli też dawać innym, wspierać, pomagać, jeżeli tego chcemy. Ale też niezależnie od tego, czy działamy, czy nie działamy, ważne, żeby tą energię mieć. Ważne jest umiejętne zarządzanie tą energią, czyli dzisiaj jesteśmy w mnóstwie, dużo ludzi jest, cały czas siedzi w wiadomościach, w informacjach i dobrze, to jest częścią naszego życia, żeby wiedzieć, co się dzieje. Też umiejętne zarządzanie informacjami i wracaniem do swojego centrum. Jeżeli jestem w świecie, jestem, jest, zbieram informacje, jestem ciągle na zewnątrz. Pytanie, jak to równoważymy, żeby być w środku, żeby się osadzać w swoim centrum. Tu jest moje centrum dowodzenia. Jeżeli ciągle się wyprztykuję z energii na zewnątrz, nasz umysł trochę perwersyjnie lubi to, Ale możemy się w tym bardzo zatracać. Ważne jest, żebyśmy umieli lądować w sobie, regenerować się i równoważyć, dbać o swój balans. Witam wszystkie osoby, które dołączają. Super, że jesteście. I jedno to jest zarządzanie, nawet odłączanie się od wiadomości na przynajmniej na godzinę przed spaniem, żeby nasz sen był regenerujący, wyłączanie się, wracanie do siebie, bycie przynajmniej okresowo offline. Bardzo ważne jest to, jeżeli chcemy być zasobni, sprawni, dobrze jest pielęgnować tą równowagę. W ostatniej części dzisiejszego spotkania będę mówić właśnie, jak wracać do tej równowagi. Przypominać też to, co już wiemy i też jak się w tym osadzać. Bardzo ważna jest też umiejętność, własne strategie rozpakowywania tego, co nazbieraliśmy, tego stresu, który jest, którego doświadczamy, którego naz-, który nazbieraliśmy przez całe życie albo który zbieramy dzisiaj w ciągu dnia. Dlatego ym, pokażę pewną technikę, pewną technikę zapożyczoną ze świata zwierząt, wytrząsanie z siebie lęku, strachu, stresu. Poćwiczymy cienią razem, tą, tą technikę razem i przejdziemy też do oddychania. To będą takie dwie części naszej dzisiejszej praktyki w drugiej części. Tak jak powiedziałem, nasz kochany, często rozhisteryzowany umysł lubi być bardzo na zewnątrz, lubi bardzo się zatracać w świecie, lubi bardzo jakby opuszczać nasze ciało. I dla, dla części z nas może to być abstrakcja, ale im bardziej jesteśmy w samoświadomości ciała w praktyce, tym wiemy, co to znaczy być ześrodkowanym. Tu jest nasza moc, że ciągle jestem na zewnątrz, ciągle z siebie wychodzę, to się zatracam. Ważne jest, że rozwiązaniem wielu problemów, wyjściem jest wejście, wracanie do środka. Dlatego punkty mocy, o których mówiliśmy, wracanie do ciała, wracanie do oddechu i umiejętność oddychania uczuciami, i w tym też oddychania lękiem, nastrojem, zaraz o lęku porozmawiamy jeszcze, jest bardzo ważne, żeby to na bieżąco przetrawiać, rozpuszczać i wracać do swojej równowagi, swojej mocy. Także ważne jest, żeby oddy- umieć oddychać tym, co czujemy, tym, co się w nas dzieje, żeby nie uciekać. I teraz będziemy dotykać w wielu momentach, w wielu sytuacjach lęku. Spotykamy się z nim. Bardzo często to, co, to, co uważamy za lęk, co, czego doświadczamy, jest często oporem do lęku. My go nie chcemy czuć. Jest lękiem przed lękiem. Kiedy zawsze uciekaliśmy od lęku, nie chcieliśmy go czuć, a tak jesteśmy wychowani, żeby zamrażać lęk, uciekać od niego, tym bardziej on narasta, tym bardziej rośnie w siłę. Ktoś powiedział, że lęk jest bardzo ważnym dla nas nauczycielem. On jest nam dany, ale jest, jest nam dany, ewolucyjnie go wykształciliśmy, żeby nam pomagał. Kiedy od niego uciekamy, nie chcemy go czuć, zamrażamy, roz-, odwracamy uwagę, to też się w nim zatracamy. On staje się naszym panem. Dobrze, kiedy lęk jest naszym nauczycielem, przyjacielem, może nam służyć, po to jest nam dany. Źle, kiedy niedobrze, kiedy cały czas od niego uciekamy, nie chcemy mieć z nim kontaktu. I to, co często właśnie odczuwamy jako lęk, to jest niechęć do lęku, to jest jakby lęk przed lękiem. I teraz to, co będziemy robić, to delikatnie oswajać się z tym, co czujemy, delikatnie oswajać się z lękiem, też wychodzić mu naprzeciw. To jest pierwszy krok, żeby on nas nie ciemiężył. Nie da się żyć bez lęku. Bez lęku też byśmy wyginęli jako gatunek. On jest nam potrzebny. I też w, w psychologii, w języku polskim rozróżnia się lęk od strachu. Strach to jest coś, co jest racjonalnego. Powiedzmy, teraz mamy wojnę za granicą, czujemy to i to jest realne zagrożenie, to jest strach przed czymś realnym. Ten strach triggeruje w nas też reakcje lękowe. Lęk jest w pewnym sensie emocją irracjonalną. Ona jest już w nas, jest w naszym ciele. I mamy, mamy, mamy ten lęk pod skórą. I ważne jest to, żebyśmy, żebyśmy przyjmowali to coś, co jest, co jest z nas wyciągane, oswajali z tym, nie uciekali, nie zamrażali, przynajmniej po trochu. Zarządzali trochę tym, ale dawać sobie odrobinę chociaż czasu, żeby oswajać się z tym, co czujemy, oswajać się z tym, co się w nas dzieje, w tym również z lękiem. I nie chodzi, żeby się w tym zatracać, tonąć, tylko mieć z nim relację. Jedną z ważnych relacji naszych życiowych jest relacja z lękiem. Jeżeli całe to, co powiedziałem, całe życie uciekamy od lęku, on robi się dla nas bardzo, utrudnia nam życie. Ale kiedy właśnie rozumiemy to i budujemy z nim relację, jesteśmy w pewnym rodzaju życiowego tańca z lękiem. Lęk nas informuje o tym, że coś się ważnego dzieje, chce nas chronić. Lęk y, mm, mówi, że zbliżamy się do jakiejś swojej granicy, strefy komfortu, że on nas ostrzega. Także jest to coś, co utrzymujemy w naszym życiu, jest to nam potrzebne. Nie ma kogoś takiego jak ludzie bez lęku. Bliska mi osoba, która doświadczyła wojny, powiedziała kiedyś, że która była na wojnie, był, osoba była ochotnikiem na wojnie, w słusznej <laughs> sprawie tak zwanej, walczyła, mówi, że w pierwszej linii ginęli koledzy, jego koledzy, którzy zaparli się lęku, którzy nie, nie chcieli mieć z nim kontaktu, odcięli się od niego. Także lęk w jakiś sposób nas chroni. Nie jest... I to właśnie ta, to, co dzisiaj chcę, żebyśmy podoświadczali, żebyśmy dzisiaj z czymś się spotkali, to Podejście do lęku właśnie jako do, do ważnej emocji, ważnego uczucia, które w nas jest, które, z którym warto się zaprzyjaźniać, oswajać. Wtedy ten lęk zaczyna nas wspierać. Dodajmy jeszcze to, że lęk jest ważnym elementem naszej reakcji ucieczki lub walki, którą, która jest uruchamiana, kiedy czujemy się zagrożeni. Także z wszech miar lęk jest nam potrzebny i wspaniale jest mieć z nim relację niż nie mieć relacji. Kiedy mamy relację, on nas już nie paraliżuje. Kiedy jest relacja, możemy coś z tym robić. Przynajmniej czujemy się mniej obezwładniani chwilami bez, przy, przez niego. Możemy w ogóle być w mocy i też umieć działać pomimo lęku. To, co się mówi właśnie, bardzo piękna definicja odwagi, to jest to, że tak czuję lęk w tym momencie, a wszyscy go czujemy, chyba że się odcinamy, ale on i tak w nas jest, także nasz mózg i tak, przez mózg i tak go czujemy. Czyli pomimo lęku podejmuję działanie. Odwaga to jest działanie pomimo tego, że, że czuję lęk właśnie. Także życie bez lęku jest iluzją i warto mieć relację z lękiem. Także to, co powiedziałem, chcę Was zaprosić, ufam, że możecie to zrobić teraz albo później, zachęcam teraz do pewnego doświadczenia. To jest właśnie technika wytrząsania. To jest to, co teraz pokażę, może, nam, może służyć do tego, żeby uwalniać się z nazbieranego lęku pozamrażonego, z danego dnia czy z danego okresu. I polega to na bardzo nieregularnym wytrząsaniu z siebie, wytrze- trzęsieniu się, uderzaniu piętami o podłogę, na której stoimy, pozwalaniu wstrząsnąć sobą. Tak robią zwierzęta, kiedy przestają doświadczać stresu, kiedy już nie muszą walczyć o życie, po prostu spuszczają z siebie, wiele zwierząt tak robi, wytrząsa z siebie tą nazbieraną energię. Jeżeli tego nie robimy, to energia może być zamrażana w ciele, składowana i po prostu nasze ciało sztywnieje, mamy coraz więcej bloków i też mnóstwo bloków w naszym ciele właśnie jest z tego powodu. Także warto, jeżeli możemy sobie pozwolić na jakąś aktywność, jeżeli możemy wyjść pobiegać, to jest bardzo zalecane w zdejmowaniu stresu, ale nawet kilka minut, pięć minut po wytrząsania się na różne sposoby uwolnienia też karku, poruszenia tutaj, puszczenia troszeczkę głowy ostrożnie, poruszania barkami, biodrami i po uderzenia, po, po wręcz takiego potrząsania i uderzania tego z nas, to bardzo jest uwalniające. Także zachęcam teraz do trzech minut takiego doświadczenia razem. Zamknij oczy i po prostu podążaj za tym. Za, niech twoje ciało samo, trochę pomagamy na początku, ale za chwilę ciało samo chce to kontynuować. To jest bardzo, może być też wręcz bardzo przyjemne, uwalniające.
Także na początku się może wydawać dziwne, ale jak zaczniesz to praktykować, to może coś być bardzo pomocnego dla Ciebie. Także zachęcam do pięciu minut na co dzień takiego doświadczenia. A teraz trzy minuty zróbmy to razem, a potem przejdziemy do oddechu. Oddychamy przy tym głęboko. Rozluźniamy żuchwę, język i uderzaj piętami o podłogę, wytrząsaj z siebie to. Można wzdychać przy tym. Można różnego rodzaju dźwięki wydawać. Wiem, że to może dziwnie wyglądać, kiedy tego nie robisz, to będzie to dziwne, ale kiedy dołączysz do nas, kiedy tylko się patrzysz, zobacz, poczujesz, zobaczysz, uświadomisz sobie, jak to, jakie to jest uwalniające. Mm. Okej. Okay. Więc tak, to jest jedna część, którą, e, która służyć może bardzo pomagać w rozpakowaniu z siebie. Dla mnie to jest bardzo przyjemne, czuję troszeczkę odurzenie w głowie i dużo uwolnień, jakąś duża przestrzeń we mnie pojawiła. Ciekawe, jak ty się czujesz, napisz, co ci to zrobiło. Później, po, po, już po, już po naszym spotkaniu. A teraz chcę cię zachęcić, żebyś zamknął, zamknęła oczy. Pamiętajmy, tylko wtedy, kiedy nie prowadzimy samochodu. <laughs> Jeżeli to podsłuchujesz z auta, to nie rób tego teraz. Ale jeżeli możemy, to zamknij oczy teraz i poprowadzę cię przez dalsze spotykanie się ze sobą, właśnie dalsze uwalnianie tego, co się dzieje. Także jak jesteś teraz, przypomnijmy sobie dwa punkty mocy. Pierwszy punkt mocy to jest to, żebyś była, był świadomy tego, co, tego, co się dzieje w twoim ciele i w twoim oddechu. Także wracaj do ciała, bądź cielesna, cielesny. Nie zmieniaj oddechu. Bądź tylko ciekawa, ciekaw swojego oddechu. Nie manipulujemy oddechem. Możesz oddychać nosem albo ustami.
I uświadom sobie, w jakim jesteś nastroju, uczuciu. W jakiej być może emocji. I weź wdech z tą emocją, tym nastrojem. Oddychaj tym uczuciem. Jeżeli to, co czujesz, jest przyjemne, oddychaj przyjemnością. Jeżeli to, co czujesz, jest w jakiś sposób trudniejsze, niewygodne, oddychaj tą niewygodą. Jeżeli czujesz niepokój, oddychaj niepokojem. Jakiekolwiek uczucie, emocje bierz z wdechem. I jak oddychasz i na przykład spotkasz uczucie lęku, strachu, trochę teraz wybiegam, tak samo bądź ciekaw, ciekawa, jak to jest czuć ten strach, ten lęk. Bardzo ważne jest, żeby na chwilę zostawiać sytuację zewnętrzną na zewnątrz. Teraz jest twój czas dla ciebie. Jesteś offline, psychologicznie jesteś w sobie. To jest właśnie ten stan, to jest, to jest medytacja. Właśnie ciekawość siebie tego, co się dzieje, słuchanie. Jeden świadomy wdech jest już medytacją. I niech to będzie wdech z uczuciem, w którym jesteś, z emocją. Czy teraz doświadczasz jakiegoś, jakiegoś uczucia lękowego, jakiegoś strachu, czy to się wydarzyć może jutro, pojutrze? Tak samo. Teraz to jest trening w pewnym sensie. Tak samo będziesz mógł, mogła chwilę tym oddychać, czując też to, gdzie jest centrum tego uczucia, tej emocji w twoim ciele. Jeżeli na przykład coś ci ściska klatkę piersiową, coś się dzieje, bierz z tego miejsca wdech. Jeżeli coś się dzieje w twoim udzie, w twoim kolanie, w twoich stopach, w wyobraźni, oddychasz z tych miejsc, z tego miejsca. To brzmi trochę dziwnie na początku, ale dlaczego ci już nie brzmi dziwnie? To jest bardzo naturalne. Ciało do nas mówi. Ciało też nam komunikuje emocje. Każde odczucie fizyczne jest związane z jakimś uczuciem i każde uczucie, emocja ma swoje odzwierciedlenie gdzieś w ciele. Dlatego łączmy ciało z uczuciami. Oddychasz tym cały czas, co się dzieje w twoim ciele. Jeżeli jakieś miejsce w ciele się aktywuje, to właśnie z niego bierz wdech z tym uczuciem. I teraz znowu nie będę się odzywać przez kilka minut, żebyśmy już popraktykowali w ciszy. Także dwie, trzy minuty. Teraz o to, o czym mówiłem. Oddychasz tym, wypełniasz się intuicyjnie, cokolwiek to dla ciebie znaczy, oddychanie uczuciem, wypełnianie się nastrojem, emocją.
Pamiętaj, że nic nie chcemy z tym, nic nie chciej robić z tym uczuciem poza ciekawością. Jesteś ciekawa, ciekaw tego, co czujesz i tym się wypełniasz. Nic nie zmieniaj. I pozwalaj się temu zmienić, jeżeli to będzie szło naturalnie. Oczywiście możesz otwierać oczy przy tym, ale dużo łatwiej jest, no przynajmniej na początku, jest być w tej praktyce z zamkniętymi oczami. W przyszłości będziesz już bardziej w nawyku robienia tego intuicyjnie. Z otwartymi oczami też będzie łatwo, ale na razie zachęcam Cię, żeby zostać z zamkniętymi i cały czas odkrywać, wracać do ciała, kiedy Cię myśli będą zabierały, a będą. To jest okej, to jest część procesu, to, że nasz umysł chce myśleć, chce uciekać na zewnątrz. Wracasz do ciała, wracasz do, szczególnie do tych miejsc, które się odzywają w ciele, gdzie czegoś doświadczasz specyficznego. I pamiętaj, żeby nie manipulować oddechem, nie wymuszać nic. Kiedy on, kiedy oddech czuje się słuchany, sam się pogłębia, sam się powiększa bez przemocy. A częścią tego procesu jest zdejmowanie, zdejmowanie przemocy z siebie. Nawet przemocy z oddechu, przemocy do zmuszania się do czegokolwiek. Wtedy to nasze psychologiczne wewnętrzne dziecko się otwiera do nas i dużo więcej następuje uwolnień, mniej jest oporu. Opór często wynika z tego, że chcemy coś innego niż czujemy. Chcemy więcej, bardziej. Kiedy odpuszczamy, to to więcej, bardziej się dzieje spontanicznie, bez wymuszenia. Oddech jest wtedy wraca do swojej naturalności, naturalnego pogłębiania się sam z siebie. Drodzy romantycy oddechu, powolutku zbliżamy się do końca. Wspaniale, że byłaś, byłeś z nami, jesteś z nami tutaj w grupie, na tym doświadczeniu. Zapraszam za dwa tygodnie. Najprawdopodobniej zajmiemy się bardziej, więcej technicznymi aspektami oddechu. Co zrobić, co, jak, jak bardziej uwalniać, jak bardziej być w pełnym oddechu.
Różne aspekty tego. Mówię, że być może, bo zobaczymy, co się będzie działo, może jakiś inny temat będzie nabrzmiało i będzie potrzebował uwagi. Także mm, życzę nam spokoju, mocy w tym wszystkim, co się dzieje, wracania do równowagi, do zasobów, na bieżąco transformowania lęku, witania go, bycia w ciele, bycia ześrodkowanym i, no, i też przenoszenia tego do działania, do tego, co chcemy robić, żeby działać, jeżeli chcemy działać. I zostańmy w mocy i życzę Wam i sobie dobrych dwóch tygodni. Do zobaczenia.